And a very warm welcome to the Japanese Grand Prix, an event that has decided a drivers' championship eleven times over the years and has hosted some very memorable races as well. Who can forget Kimi Raikkonen's win from seventeenth on the grid in two thousand five, or Kamui Kobayashi's incredible drive to a podium in two thousand twelve? eighteen corners make up a lap of the incredible figure of eight Suzuka circuit, with ten to the right and eight to the left, for a distance of three point six miles. Average lap speeds around here are fairly quick. If it stays dry, then expect somewhere in the region of a hundred and thirty-six miles per hour. Anthony Davidson, thanks for joining me once again for the Grand Prix. Now, we probably ought to start by discussing Pierre Gasly. That was a great win in the last race. Can they keep that momentum going this weekend?
There are never any guarantees in this business, but certainly the performance last time out would have boosted their confidence coming into this one.
Before we begin, let's take a quick look at the grid lineup for today's race. An immense lap from Carlos Sainz yesterday puts him in pole position, with Charles Leclerc alongside. Moving on to the rest of the grid, we have Gasly, Vettel, Lewis Hamilton and Verstappen, Ricciardo, Hulkenberg, Grosjean and Valtteri Bottas, Raikkonen, Perez, Alexander Albon and Norris, Stroll, Kubica, Kevin Magnussen. They've taken a grid penalty. And Antonio Giovinazzi, Mister Monaco, and Daniil Kvyat completes the grid. And now it's time to head down to the track.
Top fifteen finish needed today. Top fifteen finish.
Dzień dobry, witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z F jeden dwa tysiące dziewiętnaście. Mamy dosyć długi i wymagający tor na Suzuce. No ja niestety nie przepadam za tym torem. Nie jest to mój ulubiony tor. E, no ale trzeba go przejechać, tak? E, trzeba go przejechać i tak, e, z tych wszystkich torów, które tam gdzieś, e, są w kalendarzu, no to Suzuka jeszcze nie jest najgorsza. W każdym razie, startujemy no, z końca stawki po raz kolejny, tak?
We're not seeing any technical issues coming off the practice start. Watch the R P M on a full start.
Po raz kolejny poszło słabo i beznadziejnie, jak na Williamsa przystało.
We don't want to bog down.
Tylko że akurat w tej naszej karierze, a raczej w mojej karierze tutaj, to Kubica jest takim Russellem kwalifikacji, a ja jestem takim Kubicą. Miejsce dziewiętnaste, Kubica miejsce bodajże chyba tak szesnaste było, z tym, że zespół tutaj Dał mi twardo do zrozumienia, że oni chcą, abym zajął miejsce piętnaste w tym wyścigu, co raczej będzie trudne do wykonania.
No threat of rain for the time being. Conditions looking good.
Nie liczę na to, ale zobaczymy, może się przebijemy gdzieś tam na jakieś ciekawsze pozycje, może te, te piętnaste miejsce będzie. Do końca zostało już całkiem niewiele, żeby zakończyć ten sezon. To jest oczywiście drugi sezon w F jeden dwa tysiące dziewiętnaście, jeżeli chodzi o grę. Pierwszy sezon natomiast na YouTubie, przeplatany live streamy z odcinkami, ale raczej z, że tak powiem, większym naciskiem na streaming. No i ostatnio też był wyścig na Węgrzech w Hungaroringu, który zakończył pierwszą jakby pierwszy, pie-, pierwszą połowę sezonu realnej F jeden. Teraz wszystkie zespoły mają przerwę wakacyjną, która trwa dwa tygodnie i na czas tych dwóch tygodni żaden z zespołów nie może pracować, fabryki są zamknięte i każdy ma zasłużony urlop. Za momencik może nawiążę do wyścigu na Hungaroringu, co nieco wam tam poopowiadam z tego wyścigu, ale zanim do tego dojdzie, to oczywiście standardowo wolałbym się skupić tutaj na starcie, żeby jakoś dobrze wypaść. No i zobaczymy, czy uda mi się wbić, że tak powiem, w te top piętnaście. Oczywiście start będzie do bani, bo obojętnie jakbym wystartował z automatu czy z manuala, zawsze wszystkie bolidy mnie po prostu wyprzedzają i jest to, jest to masakryczne. Dobra, teraz zobaczymy, czy tutaj uda mi się w ogóle wbić na jakieś miejsce. No widzę, że chyba nie. Dwa pierwsze zakręty, dosyć ciasno, wszyscy sobie tutaj pojechali, a my na miejscu dwudziestym, czyli, e, że tak powiem, na miejscu tragicznym. Tu jest troszkę wolniej, ale nie mam miejsca, nie mam miejsca na to, żeby tutaj się po prostu zmieścić, więc start tragiczny, tragiczny, nie, nie powiodło się, tu jedynie jeszcze coś z kwiatem, ale no blisko tam było na otarcie się, ale może jeszcze tutaj coś powalczę, obtarka z Kubicą i Giovinazzi już nas wyprzedził.
Skrzydło jest całe. No, czyli lipa, lipa. Oj, lipa straszna. Lipa się tutaj porobiła. Jedyne co, to udało nam się wrócić na naszą dziewiętnastą lokatę i jeszcze mogę powalczyć z Giovinazzim i z Kubicą.
Okay, we're through the start phase. Now let's build on it.
Natomiast realnych szans na miejsce piętnaste na pewno nie ma. To jest niewykonalne, to jest nie do wykonania. Nie po prostu na tym bolidzie. To jest po prostu awykonalne. Moi drodzy, nowy patch. Nowy patch został wydany przez Codemasters, patch z numerem jeden zero siedem. Liczyłem na aktualizację malowań bolidów, ale niestety tej aktualizacji malowań bolidów nadal nie ma. Patch wprowadza oczywiście kolejne jakby poprawki, coś tam do multiplayera, coś tam z zachowaniem A I, troszeczkę e, zmiany w Formule dwa. E, no takie bym powiedział, no, no co, no takie standardowe jakieś tam poprawki, ale nic e, raczej rewolucjoniz-, nic z rewolucji, że tak powiem, na którą ja czekam. No ja, tak jak mówiłem, czekam na patcha, czyli mam nadzieję, że będzie to prawdopodobnie patch jeden zero osiem, w którym doczekam się aktualizacji malowań bolidów, bo po prostu lubię takie estetyczne rzeczy i tak jak już też wspominałem, jeżeli to jest gra na licencji, no to muszą być aktualne jakby malowania bolidów. Z Bogusiem nagrywamy serię koopową, to znaczy Boguś w sumie nagrywa, ja nie nagrywam, wyjątkowo stwierdziłem, że no nie mam czasu, żeby tą serię nagrywać, no nie będę miał czasu, żeby to po prostu tam renderować, więc tutaj wyjątkowo gościnnie występuję u Bogusia. Nie wiem, kiedy u niego te pierwsze odcinki wlecą, no ale będą, będą, także jeżeli ktoś tam będzie chciał sobie zobaczyć, to zachęcam do subskrypcji Bogus jeden dziewięć osiem trzy. No i moi drodzy, skoro już jesteśmy na trzecim okrążeniu, więc jakaś, myślę, stabilizacja nastała, no tak jak mówiłem, nie ma realnych szans na miejsce piętnaste.
Okay, entering lap three now. D R S has been enabled.
Jedynie mogę tu jeszcze z Giovinazzim coś powalczyć. Żółta flaga była, zielona flaga, no Giovinazzi oczywiście nam może uciec.
Green flag.
Będę się starał go gonić. Hungaroring, Węgry, tor, który kończył połowę sezonu. No, może porozmawiamy o Williamsie, bo to jest, wydaje mi się, najważniejszy temat, tym bardziej, że Williamsem też jeżdżę sobie tutaj w mojej karierze. Otóż, moi drodzy, Williams na Hungaroring przywiózł bardzo dużo nowych aktualizacji, praktycznie cały nowy pakiet aerodynamiczny, ale minus jest taki, że ten pakiet aerodynamiczny otrzymał tylko George Russell. Robert Kubica jeździł w starszej specyfikacji, a Russell jeździł w specyfikacji nowej i o dziwo ta specyfikacja aerodynamiczna w połączeniu z prawdopodobnie ogarnięciem zużywania się opon niemal doprowadziła do sensacji, w której no, George Russell był bliski wejścia do Q, Q dwa, bo to chyba jest tak liczone, to jest chyba inaczej liczone, czyli od miejsca piętnastego w dół bolidy odpadają, a reszta przechodzi.
We're leading our teammate by two point five seconds.
No nie udało się, mało brakowało, ale naprawdę no było bardzo blisko, żeby tam wskoczyć. Także no masakryczny postęp po tym pakiecie aerodynamicznym. No i też w samym wyścigu George Russell przez dłuższą część wyścigu, że przez dłuższą część wyścigu Russell nawiązywał walkę z innymi bolidami, z, z innymi zespołami. Oczywiście na zużytych oponach czasy były tragiczne, ale ogólnie no, wy-, wyglądało to rzeczywiście bardzo dobrze już. W ogólnym rozrachunku George Russell, z tego co dobrze pamiętam, skończył chyba na miejscu szesnastym bądź piętnastym.
A new strategy is available on the M F D.
No nie mam ściągi niestety, więc będę walił mocno z pamięci. Także wynik po prostu no, świetny, biorąc pod uwagę to, jak Williams sobie radzi na przestrzeni właśnie połowy tego sezonu. No a Robert Kubica niestety zamykający stawkę, miejsce dziewiętnaste, gdyż na Hungaroringu Romain Grosjean odpadł z wyścigu, więc Kubica zamknął stawkę, czyli totalnie bez zmian. Jeszcze oczywiście muszę tutaj nadmienić, że po raz kolejny, chyba to było na kwalifikacjach, nie na kwalifikacjach, na wyścigu, podczas wyścigu <laughs> Robert Kubica e, stracił lusterko, lusterko po prostu odpadło, więc no nadal ten bolid się po prostu sypie, to jest, to jest klepanina resztek tego, co po prostu zostało.
We're approaching the pit window. You'll be on mediums.
No, wiemy już wszyscy, którzy się interesujemy F jeden, że Williams jest angielskim zespołem, mają angielskiego kierowcę, młodego angielskiego kierowcę z programu juniorskiego Mercedesa i to on będzie faworyzowany, on będzie tutaj kreowany na gwiazdę przyszłego mistrza i w tym wszystkim smutne jest to, że to wszystko jest zrobione na plecach
Our gap to the car in front is two point nine seconds.
Kubicy, no ale niestety nikt o zdrowych zmysłach nie podejrzewał, że Kubica po dziewięciu latach przerwy wsiądzie do Williamsa, gdzie Williams z najgorszym zespołem w stawce i po prostu nagle yy, będzie miażdżył Angola i wszystkich dookoła. No to było totalnie nierealne. No, ja mam nadzieję, że Kubica dojeździ do końca tego sezonu i szczerze powiedziawszy, no szanse też na jakiś inny zespół są bardzo, bardzo znikome. No ale kończ pan, waś pan wstydu oszczędź na zasadzie szkoda, żeby się Kubica już męczył w tym zespole i w tym F jeden współczesnym.
Yellow flag. Some information on Albon.
Szacun za to, że wrócił, że jeździ
They're retiring from the race.
po takim wypadku, ale wydaje mi się, już z czystą świadomością mówię to, że chyba, chyba trzeba będzie tutaj no, skończyć, że tak powiem, tą jazdę, bo, bo, bo tutaj no, no jest po prostu, no jest po prostu kiepsko, tak? No nie jest, nie jest dobrze. Co ten Magnussen kuźwa wyprawia skubanie? Zamiast tutaj gdzieś zjechać, mnie puścić, to mnie jeszcze kurde przyblokował. Także moi drodzy, tak to wygląda.
Nice move. Good job.
Kwalifikacje wygrał Max Verstappen, czyli Red Bull Racing po raz kolejny pokazuje, że jest w świetnej, w świetnej formie.
Green flag.
Dobrze zbudowane bolid na takie tory, plus świetna dyspozycja po prostu Hondy. Honda tytaniczną robotę odwaliła od czasów McLarena. Max Verstappen z pole position przez większą część wyścigu, Max Verstappen prowadzący wyścig na Hungaroringu w Węgrzech, ale niestety nie dopisała strategia, nie dopisała strategia zespołu, więc nie jest to wina kierowcy. Mercedes co prawda nie darzy już taką jakąś mega sympatią Mercedesa ze względu na to, że jest dominującym zespołem, ponieważ jednak wolałbym, żeby F jeden było sportem, w którym wszystkie zespoły mają równe szanse i ta walka jest wyrównana. Pokazał po raz kolejny, że są mistrzami po prostu strategii. Co do Hamiltona, wszyscy się nim zachwycają, ja się nim zachwycać nie będę.
We're boxing this lap. Give us the best in lap you can.
Zachwycałem się tym, że po prostu no, po mistrzowsku odpuścił, schłodził opony, silnik, tam gówno, prawda, bo prawda jest taka, że po prostu Hamilton jest zwykłym pachołem, który wsiada do bolidu przygotowanym perfekcyjnie pod niego i nic innego nie musi robić, jak tylko wcisnąć pedał gazu, skręcać kierownicą i tyle. On ma, on ma sztab nad głową inżynierów wszystkich, którzy kurwa myślą za niego i, i to jest żenujące. Także czekam z utęsknieniem już na ten dzień, kiedy Hamilton powie papa F jeden dwa tysiące, e, F jeden dwa tysiące, e, papa F jeden i ktoś inny zacznie sobie tam jeździć.
Okay, gap ahead is six point three seconds. You have a two-second gap to the car behind. We need to keep it clean so he doesn't get a chance to overtake.
W każdym razie strategia Mercedesa była zajebista, pykła wyśmienicie.
I, że tak powiem, Hamilton w odpowiednim momencie został ściągnięty do pit lane'u na wymianę opon, na świeżą mieszankę, a Max Verstappen nie dał rady. Jego opony na chyba sześć czy pięć okrążeń przed końcem wyścigu się skończyły całkowicie, został wyprzedzony przez Hamiltona. No, jeden plus jest taki, że miał dosyć sporą przewagę nad ym, trzecim miejscem Ferrari.
Pit in this lap, and remember the speed limit. We'll be penalised if we exceed it. Keep that in mind as you approach.
Tam na trzecim miejscu dojechał Sebastian Vettel, więc zmienił sobie opony i dojechał, bo szczerze, gdyby nie zmienił tych opon, to groziło tam po prostu wybuchem tych opon, one już były, że tak powiem, na oseskach, na ostatkach. W każdym razie po raz kolejny niestety, ale Bambu Serio wygrał, co jest smutne dla mnie. Max Verstappen drugie miejsce, no ale występ, występ Hondy moim zdaniem wyśmienity, naprawdę, tak jak powiedziałem, Honda wykonuje tutaj tytaniczną robotę w tym sezonie i oni naprawdę no, dają radę.
Complete, go now. Pit strategy complete. See these tyres through to the end now.
E, tak jak mówię, na trzecim miejscu Sebastian Vettel, na czwartym był chyba, z tego co pamiętam, Charles Leclerc, także Ferrarki pokonane, Bottas też gdzieś tam, że tak powiem, e, miał pewne problemy i kończył wyścig dużo dalej. E, Renault, zespół Renault fabryczny, tragedia totalna, oni po prostu, oni, oni nie są w żadnym miejscu w tym sezonie. Wszyscy jakieś miejsce swoje już mają, McLareny wysoko, Haasy nisko, a Renault nie ma miejsca żadnego w tej hierarchii. To jest zespół, który walczył w zeszłym sezonie o czwartą pozycję, czwartą pozycję chyba w konstruktorkach. W tym sezonie jest bardzo źle, jest bardzo źle. Dużo pieniędzy podobno poszedło na ten bolid, ale ten bolid, że tak powiem, no jest zbudowany chyba dosyć przeciętnie. Do tego, co jest zastanawiające i co jest bardzo dziwne, to jednostka napędowa Renault w fabrycznym zespole spisuje się bardzo źle, a w zespołach konsumenckich spisuje się bardzo dobrze.
Robert is coming in for his stop.
Także nie wiem, o co tam chodzi. No Daniel Ricciardo tutaj, no on sobie zdawał sprawę z tego, że przechodząc do, do Renault na pewno nie będzie wygrywał i będzie, będzie potrzebny czas w ogóle, żeby można było powalczyć o jakieś wyższe pozycje, ale wydaje mi się, że musi mu być ciężko i smutno, patrząc na to, że no <laughs> jednak Max Verstappen, który został w Red Bull Racing na silnikach Hondy top trzy, a on w Renówce nawet nie jest top dziesięć, co jest, co jest bardzo smutne i, i tak powiedziałem, no Renault ma bardzo duży problem.
Gap to car in front is sixteen point one seconds.
Ten sezon muszą spisać na straty, oni tutaj Raczej już nic kompletnie nie ugrają. Muszą się szykować na kolejny sezon, w którym mam nadzieję, że wypadną znacznie, znacznie lepiej.
The car behind has boxed for the mediums. Car behind on the medium tyre. The gap to the car behind is eight point zero seconds.
No i zespół Haas. Zespół Haas moim zdaniem też jest wielkim przegranym w sezonie dwa tysiące dziewiętnastym, bo jest to stosunkowo młody zespół z niezbyt dużym budżetem, ale ściśle współpracującym z Ferrari, bo przecież oni biorą sporo części od Ferrari. No ale u nich jest taka sytuacja dziwna, że oni testują właściwie, znaczy nie wiedzą, w którą stronę iść z update'ami. O kurczę, tutaj zjechałem. Z update'ami nie wiedzą, w którą stronę iść. I testują dwa bolidy z różnymi pakietami. Kevin Magnussen jeden bolid z różnymi update'ami, Grosjean bolid z, bez update'ów. Grosjean jeździł chyba teraz w konfiguracji z Australii, czyli surowy bolid bez usprawnień, a Magnussen jeździł bolidem z, z usprawnieniami. I szczerze powiedziawszy, bez względu na to, jaki ten bolid ma pakiet aero i tak dalej, to ten bolid jest ciągle taki sam, co jest w ogóle jakąś idiotyczną i głupkowatą sytuacją. Nie wiem, jak to jest nawet możliwe we F jeden, żeby ulepszać bolid, który jest ciągle taki sam, jak był. To nie wiem, czy to jest kwestia wydania pieniędzy w błoto na zasadzie kupowania tych części i robienia ich na są chujowe, czy, czy o co tam chodzi.
There's five laps of fuel remaining.
Ponadto jeszcze jest dosyć spory problem, mają dosyć spory problem z oponami, które no w tym sezonie nie chcą zbyt dobrze współgrać z ich bolidem, na co już też się skarżyli kilkukrotnie. No i jeszcze trzeba dorzucić dwóch beznadziejnych kierowców, czyli Magnussena i Grosjeana, bo to są dwaj idiotyczni kierowcy, debilni wręcz, którzy nie wiem jakim cudem jeszcze się utrzymują w tym F jeden. Nie wiem dlaczego Günther Steiner, czyli główny szef Haasa, trzyma jednego i drugiego. Ja na jego miejscu dawno bym się pozbył tych idiotów, bo przez nich stracił wiele już punktów w konstruktorce i Haas, gdzie świetnie wypadał w poprzednich sezonach, w tym sezonie też dla mnie był takim murowanym jakby pewniakiem gdzieś na, na połowę stawki. Nagle okazało się, że Haas jest zespołem, który jest na miejscu dziewiątym, czyli na miejscu przedostatnim.
At the moment, the car behind us is lapping faster than us by around one second per lap.
Wyprzedzają tylko Williamsa. I wiadomo, że Williams i tak ich nie dogoni, bo Williams ma le-, ledwie jeden punkt, który zdobył Kubica Fuchsem w Grand Prix Niemiec. Haas tych punktów ma tam chyba trzydzieści czy dwadzieścia osiem, już teraz tak też dobrze nie pamiętam, ale gdzieś koło tego.
No i to jest, to jest żenujące, to jest po prostu żenujące. A przypomnę, że w tym sezonie na miejscu czwartym jest zespół McLarena, który w którymś z odcinków opowiadałem, też zbyt dobrze sobie nie radził, był, że tak powiem, na samym dnie. Sezon dwa tysiące osiemnasty sezonem przejściowym, a sezon dwa tysiące dziewiętnasty sezonem dominacji. Oni tych punktów mają chyba osiemdziesiąt osiem, jak dobrze pamiętam, gdzie na piątym miejscu, oni są na czwartym, na piątym miejscu chyba jest Toro Rosso, punktów czterdzieści coś, wiem, że mają dwukrotność, dwa razy tyle, więc no Haasy po prostu no słabo, słabo to wygląda, mają gigantyczne problemy. Jeszcze przypomnę, że mają też problemy z sponsorem tytularnym, szczerze powiedziawszy nie wiadomo dalej co z tym Rich Energy, niby ta sytuacja gdzieś tam się chyba w jakimś stopniu ustabilizowała, bo jakoś jest cicho, ale no, no problemy ich trapią i tak jak powiedziałem, no ten sezon jest niestety do skreślenia, do przemilczenia i no muszą się szykować na sezon dwa tysiące dwudziesty, bo, bo biednie to wygląda. No szansa też myślę będzie dla Williamsa, skoro udało im się, że tak powiem, poprawić ten bolid. Co prawda zajęło im to bagatela jedenaście czy też dwanaście wyścigów, no bo spóźnieni byli.
We have two laps of fuel remaining.
No i też podobno brakuje tam dalej pieniędzy, tych części, więc oni są w stanie tylko ładować w jeden bolid.
The gap to the car ahead is nine point eight seconds.
No ale to dobrze prosperuje na sezon, no nie wiem czy dwa tysiące dwudziesty, ale myślę, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym, jeżeli finansowo będą stać w miarę przyzwoicie, to myślę, że Williams może z tego dołka w pewnym sensie wyjść i przynajmniej w tym sezonie dwa tysiące dwudziestym pierwszym gdzieś walczyć w połowie stawki, czego i tak mimowolnie gdzieś tam z głębi serca im życzę, bo no bądź co bądź Williams jest też zespołem, że tak powiem, takim już dobrze znanym ze środowiska F jeden.
Some information on Kvyat. They seem to have an issue.
Oni też triumfo-, tru-, triumfowali kilkukrotnie, zdobywali mistrzostwa. Tylko no, potem spadek formy dosyć, dosyć spory, plus era hybrydowa, no przede wszystkim finansowo kiepsko tam wypadają i wygląda to tak, jak wygląda.
This is your final lap, final lap of the race.
Kevin Magnussen mnie dogonił, nie będę z nim nawet chyba walczył, to nie ma żadnego sensu, już zresztą pod koniec wyścigu ryzykować jakieś przygody. Więc mówię, mimowolnie życzę, życzę im, żeby, żeby wyszli z tego dołka i przynajmniej gdzieś powalczyli w tej połowie stawki. Fajnie by było też, gdyby zwiększyli jednak ilość zespołów nowych, no ale to chyba nie nastąpi, bo też są przecieki, że na sezon dwa tysiące dwudziesty dojdą nowe tory i chyba torów będzie ogólnie dwadzieścia dwa w całym kalendarzu, z czego teraz mamy torów dwadzieścia albo dziewiętnaście, nawet szczerze powiedziawszy nie wiem, ale wiem, że chyba ma być, ma być dwadzieścia dwa tory, więc dwa tory dojdą, ale mówię, ja to bym zdecydowanie wolał, żeby jednak tutaj doszły jakieś nowe zespoły, bo to by było dużo, dużo ciekawsze. Szkoda mi z Porsche, bo Porsche silnik ma gotowy, ale brakuje tam oczywiście tej całej technologii hybrydowej, no i przez to, że ta technologia hybrydowa kosztuje tyle, ile kosztuje, no to e, niestety e, no, jest jak jest.
Caution, caution. Caution, caution, yellow flags ahead. No overtaking through the caution zone. Be careful until you see the greens.
No i patrzcie, gdyby mnie Kevin Magnussen nie wyprzedził, to skończyłbym jednak na tym piętnastym miejscu, no ale niestety wyszło jak wyszło.
Green flag, green flag, we're racing again.
Carlos Sainz, z tego co widziałem, chyba był zwycięzcą wyścigu na Suzuce.
Sorry about that, I guess they can't all go to plan. Bring her in, we'll go over what happened in the debrief.
Także McLareny. No i my dojechaliśmy na tym miejscu szesnastym, czyli bez rewelacji. W każdym razie chyba dobrze wypełniłem ten czas antenowy, bo miałem dosyć sporo do powiedzenia, dosyć sporo ciekawych tematów do poruszenia, więc ten wyścig też dosyć szybko, fajnie zleciał.
A beautiful performance from McLaren today. Tell me, Ant, how did they manage to achieve this win?
Well, they certainly stood out as a driver with tons of confidence on the track.
Poopowiadałem co nieco i naprawdę było dobrze.
I think their ability to keep their cool, even during some of the more hectic parts of the race, meant they were able to capitalise on the mistakes of other drivers, giving them the opportunity to make their way to the top spot with ease.
No zobaczmy oczywiście cieszące się zespoły. Ho, ho, ho.
And look at that, they're making their way out onto the podium now. Great race from the McLaren team, and I'm really happy to see them there on the top step of the podium.
Słuchajcie, moi drodzy, aż dwa zespoły McLarena, czyli McLaren dosyć mocno zabrał się za odrabianie straty do Ferrari, ale Ferrari ma już tak dużą liczbę punktów, że na pewno raczej McLaren nikt nie doścignie, ale już
And after this round of the World Championship, here's how things look in the drivers' table. Sebastian Vettel will be very happy with that result as he extends his championship lead. Let's focus on the driver of the day, Anthony Davidson. Who do you pick?
It's got to be Lando Norris, hasn't it?
umacniają swoją pozycję na drugim miejscu.
Smooth, confident and assured. We've got no doubt that he and his team are going to be over the moon with his performance today.
Carlos Sainz, moi drodzy, dwadzieścia sześć punktów komplet razem z najlepszym czasem okrążenia.
Nothing can challenge the leaders of the Constructors' Championship at this point.
Później był Pierre Gasly, później mam Sebastiana Vettela, Charlesa Leclerca, Max Verstappen piąty, Daniel Ricciardo szósty, siódmy Lewis Hamilton, Nico Hülkenberg ósmy, Romain Grosjean w Haasie dziewiąty i Lando Norris na miejscu dziesiątym.
But, so then, Ferrari have now moved out of sight and out of reach. It's another triumph for the Italian team as they claim the World Constructors' Championship. There was also a strong showing from the McLaren team today.
as they make their way up the standings.
Później Valtteri Kutas, Sergio Perez, Troll, Giovinazzi, Magnussen, my, Kwiat, Kubica, Kimi Räikkönen nie ukończył i Aleksander Albon również nie ukończył.
Well, that was certainly an incredible weekend of racing. Be sure to join myself and Ant for more exciting Formula One action soon.
Ranking, moi drodzy, kierowców tutaj Vettel przed Leclerciem i Lewis Hamilton jeszcze utrzymuje się przed Pierrem Gasly i Carlosem Sainzem, ale jest to tylko kwestia czasu, jak go dogonią, tym bardziej, że Renault spadek formy w tym sezonie już ma. Zmiana, jeżeli chodzi tutaj o miejsca trzynaste, czternaste, Daniel Ricciardo wyprzedził Lando Norrisa, także tak to się przedstawia. No i w klasyfikacji konstruktorów, słuchajcie, Ferrari pięćset siedemdziesiąt dziewięć punktów, to jest masakracja totalna w tym sezonie, zresztą w poprzednim też masakrowali. McLaren już wyprzedził Renault raptem o dwa punkty, ale to jest masakra. dwieście siedemdziesiąt trzy punkty straty do Ferrari, myślę, że to jest nie do odrobienia, chyba nie ma szans. Później na miejscu trzecim Renault, później mamy Red Bull Racing, Haasy, Mercedes Petronas w połowie stawki, Toro Rosso osiemdziesiąt dziewięć punktów, Racing Point piętnaście, no i Williams oraz Alfa Romeo punktów okrągłe zero. Moi drodzy, tyle jeżeli chodzi o ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało, że bawiliście się dobrze. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach z F jeden dwa tysiące dziewiętnaście i w kolejnych innych materiałach. Zachęcam Was do subskrypcji kanału, zostawienia dzwoneczka, komentowania, łapkowania w górę, do odwiedzania social mediów. Hejo, hejo, pa, pa.